Cześć, witam was w kolejnym odcinku losowego grania, tym razem z gry CryoFall. Jest to symulator kolonii, troszeczkę podobny do RimWorld. Yy, symulator kolonii wieloosobowy, w którym zagramy sobie lokalnie, jednoosobowo yy, i jesteśmy, tak jak w serii Losowe Granie, w losowym yy, etapie rozgrywki, w losowej grze, bo nie jest to jakoś to czymś podyktowane. Wczytuje się mój świat, który stworzyłem na trybie hardcore, z tego co pamiętam, ale tego trybu za bardzo nie odczuwam. Zginąć nie jest jakoś specjalnie łatwo, a jak zginiemy, jakoś niewiele tracę w sumie. Myślałem, że na hardkorze będzie mi cały ekwipunek wypadał czy coś, a tu nic. Po prostu mam zmęczenie przez dziesięć yy, minut. No, tak jest, wygląda moja baza, która jest tak naprawdę zrobiona typowo pod yy, grę single player, czyli żadnych zabezpieczeń, po prostu nawalone wszystkiego. Yy, Dużo ekstraktorów litu, bo litu mi bardzo brakowało, więc stwierdziłem, że zrobię tak, żeby było go w nadmiarze i mam go tyle, że nie wiem, co z nim zrobić. I dzisiaj w tym filmie spróbujemy sobie zdobyć naj... najlepszy pierwiastek do produkcji energii, bo jestem już technologicznie na ostatnim prawie poziomie, jeśli chodzi o elektryczność, czyli tutaj, i mogę stworzyć sobie elektrownię na pragmium, pragmium, taki pierwiastek jakiś, taki materiał i jego spróbujemy pozyskać. Żeby jego pozyskać, trzeba się udać tu, a tam jest raz, że gorąco od lawy, dwa, że są takie mocne potwory, yy, które dość mocno mnie obijają, ale mam stworzone, stworzone, znalezione lekki karabin, pistolet laserowy już sobie stworzyłem i tutaj jest cały ekwipunek, czyli super ciężkie pancerze, które zdobyłem z kapsuł. Yy, kapsuły są oto, to są takie te wydarzenia i kosmiczne śmieci. Kosmiczne śmieci to jest miejsce, które w tej grze trzeba zawsze odwiedzać, jak się tylko pojawi, bo tam są najlepsze rzeczy w grze. Nawet farmy tutaj nie stworzyłem, bo jakoś ten głód nie rósł na tyle, żebym czuł potrzebę stworzenia jej. Yy, tylko tak. Może się napiję i pasowałoby coś zjeść. Yy, żeby cokolwiek... O, tu mamy prawie zepsute jajka. To akurat zjem sobie. <laughs> Zobaczmy, czy coś jest w lodówce albo zamrażarce. Jagódki w zamrażarce pusto. No tak właśnie za bardzo nawet się nie dbam o jedzenie, a z głodu nie umieram. Zawsze tam jakieś dwa wielkie się ubije niedźwiedzia i już żarcie jest, żeby uzupełnić. Gra też wspiera jakby takie farmienie, gdy jesteśmy z dala od kompa, <laughs> bo można sobie, tak jak tu widać, tu nie, w opcjach jest wyłączenie muzyki w momencie, gdy gra jest nieaktywna. Co jest ciekawe, że w ogóle taką opcję dali. No i jak mamy w tym trybie, wszystko się nam tu produkuje, ale głód i pragnienie nie rośnie, więc fajnie można sobie tylko wchodzić, poprzerzucać olej do rafinerii, z rafinerii do generatora, z generatora i tak w kółko i to nam się wszystko tutaj cały czas na lit produkuje.
Powerbanki ładują i takie tam. I piece prze-, w piecach się przepala, bo piece też mam już elektryczne. No dobra, no to ja się ubieram, bo się zaczął dzień. Nie ma co się prze-, nie ma co przedłużać. Bierzemy zbrojkę, którą właśnie mam z tych kosmicznych śmieci. Bierzemy amunicję. Yy, może te rzeczy, których chyba nie potrzebuję mieć na pierwszym miejscu, sobie dam nie na pierwsze miejsce. Yy, dziesiątka amunicja. Przyda mi się to? Może się przydać, to wezmę. Myślałem też karabin zrobić ciężki, na, y, laserowy, ale nie wiem w sumie na czym to się skończyło. Dlaczego ja go nie zrobiłem? Ale chyba się nie będę teraz tym przejmował. Tak, sprawdzę sobie, jak ta zbrojka działa. Tak, czapki już nie mogę założyć, ale tak, będę potrzebował na pewno apteczkę mieć gdzieś pod ręką i lek przeciw, nie, nie mutacjom, maść na te temperaturę. Zostawię sobie jedną. Może jeszcze amunicję zapalającą wezmę? Yy, no i te wezmę. Granaty. Reszty nie biorę, bo raczej się nie przyda. Yy, zbroję na razie zdejmę na czas do, dotarcia tam, bo ze zbroją jest tak, że ona, w niej nie mogę biegać. Yy, w grze, o, czyli te rzeczy, które mam, są zdobyte. Mógłbym je produkować, ale jeszcze ich nie produkowałem, bo na przykład ta zbrojka to jest chyba ostatniego poziomu. Tak, super ciężki pancerz. Ale mamy też pojazdy, jakieś mechy. Chyba możemy w nie wejść czy coś. Nie wiem nawet, jak to działa. Mógłbym to sprawdzić, ale pocisk artyleryjski. No to musi ładnie robić rozróbę. Ale stwierdziłem, że właśnie na tym etapie, na którym jestem... Yy... O, będę używał karabinu, którego nawet tworzyć nie mogę, bo go po prostu znalazłem. No to także to, tak to wygląda. To jest bardzo, bardzo fajna sprawa, żeby yy, odkrywać, zdobywać te rzeczy, a nie wszystko próbować stworzyć. Dobra, lecimy do portalu, w którym trochę mi życie ucieknie, a później z portalu już tam ciśniemy na miejsce. Ogólnie gra jest nastawiona na tryb multiplayer, ale stwierdziłem, że na początek po prostu poznam sobie ją na singlu, żeby się nie uczyć jej na multi, bo tam będzie ta nauka bardzo bolesna. I mocno się wkręciłem, ale coś czuję, że jak już tutaj sobie to przejdę, to już nie będzie mi się chyba chciało. Chyba może po prostu spróbuję, zobaczę, jak to wygląda, ale troszkę wydaje mi się, że jest drętwa. Te potwory, to wszystko jest takie... Tak stoi to, atakuje, stoi. Tak nie czuć, ciężko się wkręcić w tą walkę. To jest takie trochę wszystko sztuczne się wydaje.
Dobra, dotarłem do portalu. Niestety nie mam yy, tych serc pragmiumowych, więc będzie trzeba zapłacić krwią. No i po wyjściu się uleczyć. Niech to mnie uleczy. Dobra, i teraz trzeba pójść tu. Na razie idziemy. Oj, już są jakieś potwory. W sumie zabrałem amunicję dziesiątka, nie mam do niej żadnej broni. Nie wiem, po co to wziąłem. <laughs> Przygotowanie dwa dni, żeby odpalić nagrywanie i zrobić randomowe rzeczy. Ajajajajajaj. Okej, jestem już prawie na miejscu. Do tego mamy jedno, znaczy wejść mamy dużo, ale później, żeby dostać się do środka, gdzie jest jakaś tam królowa i to wszystko, yy, trzeba iść takim zygzakiem. Już nie można, nie ma kilku wejść, jest po jednym i one są jeszcze tak poprzeplatane, więc trzeba walczyć ze wszystkim, co napotkamy na drodze. Mogę sobie już zbroję ubrać i wbijamy. Spróbuję zacząć od pistoletu, zobaczymy, jak on w ogóle... Różne stwory mają różne... O kurde, ten jest twardy. To nie jest dobra broń na niego. Troszkę mnie oklepał. I zatruł. Yy, więc wiem, że to już nie jest najlepsza broń. Więc jestem przygotowany mizernie. Yy, którędy ja chcę przejść? Tędy pewnie. Mam tylko jedną apteczkę. To będzie chyba dobre na to. Tak. Ja mam za słaby ten karabinek. Ale pajączkę jak najbardziej można nim sprzątnąć. Dobra, gdzie to jest przejście? Tędy. Co to za amunicja? Ta druga, co mam? Zapalająca. Może by sobie ją ustawić. Właśnie, ja jeszcze chciałem sobie tutaj użyć tego, ale to użyjmy na, na, do, na środku. O, ta amunicja będzie zdecydowanie lepsza, choć strasznie dużo trzeba jej zużyć. To mi się nie podoba.
To jest wysoka ściana i do tego akurat nie można strzelać. <laughs> Tak to jest rozwiązane. Tylko ten karabin mi się rozleci, nie wiem, ja skończę tutaj tą walkę. O, te dziadostwa chciałbym rozwalać. No. Może z granatnika go pociągniemy następnym razem. Te pajączki bardzo szybko biegają i chcę je wszystkie po drodze rozwalać. Żeby mi czasem na plecy nie weszły, bo może być wtedy nieciekawie. No dobra, to w sumie ten jeden jaszczur jeszcze tutaj. Spróbujemy go z granatnika pociągnąć. O kurczę, jak się to długo ładuje. Ja pierniczę. Tylko tego było mi trzeba, żeby mnie dwa zaatakowały. Może się da go jakoś ominąć? Nie, dobra, pociągnę go z granatnika. Trzy kuleczki i spokój. Dobra, załadowa- przeładował się. I wbijamy na środek. Nie wiem, jak się z tymi będzie walczyć. Na pewno chcę zdobyć dużo tego i jeszcze tam serce. To nie wiem, czy tam jakąś królową trzeba rozwalić, czy coś. Oho, zaczyna mnie ogień walić. Tu. Ile to trwa? pięć minut. Trzeba unikać tej lawy. No dobra. Użyjemy sobie leczonka. To chyba pójdę koło tego pajączka, żeby przez tą lawę nie iść. No bo ta lawa dosyć grzeje. O i tego chyba też trzeba będzie rozwalić. Tak. O. Czy ja tu potrzebuję kilof? Możliwe, że tak. To sobie go może wezmę i spróbuję wydobywać. Dwa. O kurczę. <laughs> Już zginąłem. Ale byłem przygotowany. Żuk pragmiumowy, pięćdziesiąt pięć procent. Jak on klepał? Ja w ogóle byłem źle na niego przygotowany. No i wszystko mi się zużyło. A, aj, ale nie mam tego osłabienia dziesięciominutowego. No dobra, to zaraz możemy z powrotem tam wracać. Aha, chwila, bo ja wziąłem sobie nie ten karabin, co trzeba, bo ja wziąłem karabin przecież na amunicję dziesiątkę, a nie na... Yy, trzysetkę. Dlatego tak dostawałem, dlatego miałem tą amunicję przy sobie. Ajajajajaj.
Dobra, to teraz weźmiemy tak. Yy, karabin maszynowy, przeciwpancerna amunicja i ten już ciężki karabin do tej amunicji mocnej, to co miałem faktycznie wziąć. No i okej. Jesteśmy już teraz na miejscu. I zaraz będą te słodziaki, który, które nie wiem z czego bić. Spróbujemy od granatnika zacząć. A to nie ona. Ja pierniczę przyładowanie. O, coś mu złamałem. Dobra, ta broń jest na niego spoko. Ja pierniczam, już tylko trzydzieści siedem procent ochrony. Ja się później to upiekę. Dobra, trzeba to wydobywać. Bo to zawsze ze, z, ze sobą wezmę. Mogę drony na to puścić. A, nie mogę dronów na to puścić. Dobra, mamy to ustrojstwo. Zobaczymy, z czego to pójdzie. Oj, zasięgu brakło. Okej, okay. One łatwo lecą, tylko trzeba użyć odpowiedniej broni. I z tego pragmium leci. Super. Granatnik sobie muszę przeładować. Okej, na dwa strzały, czyli granatnik na nich jest super sprawą, tylko trzeba pilnować, żeby... <gasps> O, skrzyneczka. Trzeba pilnować, żeby do nas nie podszedł za blisko. Użyję sobie medykamentów, żeby... Kurczę, skończyła mi się amunicja. Yy, to. Obrażenia. Ja może to zmienię na tamte? Zobaczymy, jak to z tymi będzie szło. Dobra, ochrony od przed gorącym już wiele nie mam. Ale mnie to ciekawi. Co tu będzie? Baterie. No to szału nie ma. Ojej, jak go zasięg z daleka wziąć, to super się go tłucze. Dobra. Tylko tak, no serca chyba nie zdobędę, bo serce pewnie z królowej wypada. A królowej teraz nie ma, bo ona jest tylko przy eventach, ale muszę tego najwięcej jak tylko mogę zdobyć.
Zobaczmy, jak te granaty na to zadziałają. Super. Ale ta broń też, więc yy, kwestia tego, że ja po prostu pomyliłem karabin, <laughs> dlatego tak pierwsze podejście tragicznie wyglądało. No i tej maści na gorąco za, za mało wziąłem. Bo mam jeszcze tylko siedem procent. Znaczy jakbym nie zginął, to by wystarczyło. Dobra, szybciutko, żeby się za bardzo nie nagrzać. O, o nie, to najgorsze ustrojstwo. Wow! Granatnik robi robotę. Jeszcze to spróbujemy wydobyć. O, będzie mi życie lecieć. A w sumie to nie jest takie złe to gorąco. <laughs> Lepiej niż jak marznąć. Dobra, tego weźmiemy na dwa sposoby. Najpierw to i teraz tym dokończymy. Muszę sobie po każdej walce przeładowywać, żeby nie zaczynać z, yy, z końcówką magazynka. I powinno być dobrze. Ogólnie myślałem, że tutaj spotkam jakiegoś bossa, ale to chyba bym musiał przyjść, jak jest właśnie ten moment na bossa. A nie przyszedłem w tym momencie, więc... No nie ma, no nie ma go. Pozbieramy co się da, pewnie coś ominąłem. Tu są te dwa jeszcze. Tylko tak jak nie mam tego serca. A nie, to mogę wybudować. A mogę już to zasilać, bo ma, tych nazbierałem trzydzieści siedem. Więc super. Teraz zagadka, czy jak wyjdę z gry w tym miejscu i się zaloguję, czy ta skrzynka się odnowi? Sprawdźmy to. <laughs> Stary, dobry sposób na farmienie. Skrzynki nie ma? Nie, jest. O kurczę, ale jest to dziadostwo największe. Dobra, yy, zaczniemy od tego. O nie, jeszcze to.
Dobra, nie jest najgorzej. Czyli po prostu takie te miejsca trzeba farmić. O, ten mnie słyszy. On miesza w głowie, trzeba na niego uważać. Eee, mogę go sięgnąć między beczką a śmieciami. Biedaczek. No i właśnie przez takie o zachowania jak tego mopka, że on po prostu biegnie zawsze w linii prostej. No to, to, te, te, te potwory są takie drętwe. O nie. O nie! To się źle skończy. Przeładowuj, przeładowuj. Dobra, jest git. Ale było ciepło. I to nie przez lawę. Podzespoły mechaniczne, włókno aramidowe. Ej, fajne rzeczy. Wydobędę sobie, jeszcze raz sobie zrobię ten myk. <laughs> Bez szału. O, to chyba będzie mój koniec. Tak. <laughs> Jednak nie można się respić przy samej skrzynce, bo za dużo mobków się nagle może koło nas pojawić. I kosztowało mnie to dość mocno obicie pancerza i zbicie dość drastyczne trwałości powerbanków. No i mam już osłabienie tym razem. No nic, ale nazbierałem dużo tych klamotów i mogę sobie zrobić elektrownię fajną. Jedno za co muszę to pochwalić tą grę, że nie ma tutaj za bardzo przekombinowanych yy, złóż. Jest yy, miedź i żelazo, a z żelaza z dodatkiem yy, węgla robimy stal. Tak? Nie, i topnika. Tak? Węgla i to... Co tam jeszcze było? <laughs> Słyszałem teraz głupoty nie palną. Yy, węgiel, topnik, tak. I wszystko, co budujemy, bazuje właśnie na tych trzech yy, metalach. O, wydarzenie światowe właśnie, wymagane. Reaktor lit, zaawansowane podzespoły i szap, sztabka, żeby na drugi poziom go dać. O, Dobra. Yy. Ej, ciekawe, że on ma poziomy. Zobaczmy, ile mu tu pragmium mogę. Yy. Pręt paliwowy pragmiumowy trzeba zrobić. A do tego potrzeba mi yy, odkryć go <laughs> w technologii. Dobra. Teraz go gdzie się go tworzy? Pewnie tu. Tak. sto! dwadzieścia litu. Ja pierniczę, ile tego trzeba? Ej, ale to poważnie trzeba to tam wsadzić? Przecież to ta elektrownia to jest... Ciekawe, jak ona ma... Pro... A jeszcze ma emisję zakłóceń jakiś chyba do mózgu. <laughs> O kurczę. No to jest ciekawa sprawa. To już chyba lepiej się w te mechy pobawić wcześniej niż z tą elektrownią, bo ta elektrownia naprawdę dużo wymaga. I, i lepiej się na tych niższych poziomach technologicznych rozkręcić i na nich bawić. To już jest takie mocno endgame'owe. Myślałem, że jak w technologii do tego doszedłem, to to już będzie takie... Zaraz będę miał i będzie super. Ale jednak nie. To jest dużo rzeczy, znaczy te rzeczy nie są jakieś takie y, strasznie trudne do ogarnięcia, ale wymagają dużo materiałów trudnych do zdobycia, przez co to się tak y, robi monotonne chwilami, jak się nie umie efektywnie tych materiałów zdobywać. Na przykład żelazo i miedź najlepiej zdobywać poprzez wydarzenia. Takie jak... Y, gdzie to są? Gdzie, gdzie to one są? Tutaj. Y, tutaj. Wydarzenia przez meteoryty. Y, tam najwięcej można tego zdobyć, najłatwiej. Y, a innym sposobem jest po prostu chodzenie po górach tutaj i wykopywanie po prostu. Ale to już jest wolniejsze. Chociaż jakby zrobić sobie kilka dronów, mogę chyba maksymalnie cztery naraz sterować. To dronami się to dość sprawnie zbiera, bo cztery naraz. To jest też ciekawe, tylko muszę mieć do tego serce, które prawdopodobnie wypada z tej królowej. I nie wiem, co to w ogóle robi ten, ten, ale chciałbym to mieć. Okej, zrobiłem pojazd. Eee, mogę mu nadać nazwę. Ogniwo paliwowe. Aha. I trzeba mu zrobić ogniwo paliwowe. Jakieś mam gdzieś chyba. Tak, jest benzynowe, nawet pełne. Gdzieś znalazłem w jakiejś skrzynce. Y. Ogniwo paliwowe. Poziom energii pełen.
O, i teraz można podróżować. Jak ona szybko traci energię? Zobaczmy. Bo cały czas mnie denerwowało, że tu jest takie wolne podróżowanie, że nie ma żadnych jakichś koni czy coś. Ej, spoko to jest. Można wreszcie jakoś dostać się gdzieś bez... A, tu drzewa zawadziłem. A mogę tak? Mogę. Ej, no to teraz można walczyć. Nic do mnie nie podejdzie. Fajne. I mało bierze prądu. Znaczy mało paliwa. No, i to by było na tyle w tym filmie. Także yy, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.